Hej, ja jestem KŁACZEQ, to są Bedwarsy. Zapraszam do oglądania. Ogólnie też zapraszam y, do subskrypcji, bo za niedługo może na kanał wlecieć takie S M P. Y, może być troszkę więcej filmów, więc żeby tego nie przegapić, zostawcie teraz suba i ustawcie sobie po-, na powiadomienia na wszystko. Ym. God Bridge. X D, widzieliście hopa? Zaraz będę tak samo. Mm, lepiej zrobiłem. Złoto! No mam. O kurde! Dobra, elo. Co ja zrobiłem? Kurde. Dobre zagranie. Strony typka. Aj, z-, no właśnie, dokładnie. Dobra, teraz ma dojazd, teraz ma dojazd. O kurde, to nie było takie głupie. Zbajtuję go i on teraz zaskoczy i... Pyk. Elo. Dobra, skok! Nie! Skok w dal nieudany. Teraz się uda, teraz się uda. A co tu miało się nie udać? Dobra, na czerwonego idziemy. Bo podobno czerwony ma łóżko. Dobrze obudowane i nie jest zniszczone. No ten czerwony jest głupi. On nie widzi. Elo? Łatwo? Kurczę. Tutaj. Aj, Grant! O, i on wygrał. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Na hopów. Ty morski jest, aha. On tam ma bazę. Uuu. I... Ło!
Dobra. Szybko, szybko, szybko. O! Co to było? Dobra, widzowie. Uda mi się zrobić niemożliwy skok? Ja, on był możliwy, dlatego mi się udał. I dlatego też zabiłem tego typa. Nie wiem, co ja gadam. Dobra, elo. Uczyłem się P V P. Co prawda nie na tej wersji, ale schemat podobny. Oni nie mają beda, ja mam. Więc muszą mi zniszczyć. Doskoczę. O! Ledwo, ale, ale dałem radę. Eee, eee, no, team! Panowie, tak nie wolno. Jest zakaz. No ze stresu, ze stresu. O kurde. Dobra, on będzie mieć teraz dojazd. Ło! Dobra. Nie! Bye! Dobra. Szybko, szybko, szybko. Respawn się. Dobra. S. Dobra. G G! S. Ty, patrzcie, ja tu zbuduję taką pułapkę. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Ktoś se skoczy i wywali się. Elo. S. KŁACZEQ Pro Gamer. O nie, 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 nie. A, zaskoczył mnie. Dobra, chodź tu, chodź tu. No, dawaj. S. Dobra. S. Co jest? Ale dobrze mi idzie. No, dawaj, dawaj. No.
Co to było? Co to było? Loczek, ogarnij. Cimy. Ale strefa, ale strefa! Kurde, muszę się pofleksować. Zostawcie mnie w spokoju. Dobra, mam na dwa firebole. Okej. No ja co ja z tym teraz zrobię? Nic. No kurde. Szanuj mnie. Sza... Takie osoby, to ja szanuję, no. Kurczę, wzajemnie się szanujemy. Najważniejsza rzecz. Szacunek do drugiej osoby. To ja już przestaję wam gadać głupoty. No nie! O kurde. Resistant poproszę. G G. G G. Spadłem. Spadłem. Spadłem! No. Ale nie no. Gdyby nie to, to ja bym mu po prostu strefę wyrąbał. Gościa rozwalimy. A nie, jednak on może nas. Hmm. No chłopie, ogarnij się. Elo. Dzięki za free zniszczenie beda. Bang, bang. Kurde, różowy. No nie. Dobra, udajemy, udajemy, że jesteśmy nubami. A w sumie to nie, na razie nie trzeba. Dobra, a jednak nie możemy. KŁACZEQ Pro Gamer. Aha, on nie miał beda. Hmm, gdybym miał lepszy kill-off. Tak, kill-off. Gdybym miał lepszy kill-off, bym wygrał to. Oczywiście.
Nie! Proszę, nie! Ja cię, gacie. Cud mnie uratował chyba. Dlaczego mi to się ściemnia tam tło? Dobra. Dobra. Ucieczka. Bye bye! Nie. Nie! Ryzyk fizyk. Auk.